Tu jeszcze trzeba rozwiązać odwieczny problem z gnijącymi amorami. Tu w tym miejscu. A bierze się to stąd, że dziurka jest wyżej, a tu i tak jest półtorej centymetra wody. Rozwiążemy to sobie w taki sposób, jak już w tym. Wlany jest olej. I tu jest za chwilkę też co damy? Elfa przekładniowego. Tak ze, ze śrubokręcika. Będzie olej, nie będzie wody. Nie będzie wody. Nigdy to nie zgnije.